Cześć, ja jestem Kasiulcia i witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku w nowym roku razem z Rylee i Scottem. No i moi drodzy, skoro nowy rok, to wielkie zmiany. Tam, taratam, moi drodzy, zobaczcie to. Będziemy mieli dziecko. Tutaj wystaje, mam nadzieję, że jedno, ale zobaczymy. Słuchajcie, Rylee i Scott jak byli w tej podróży sylwestrowej właśnie w tropikach, to tam, jak to widzicie już o pieluchach myśli, tam właśnie zdarzyła się mała wpadka. Jesteśmy teraz ogólnie jakiś czas później. Rylee dopiero teraz w sumie dowiedziała się, bo zauważyła jakieś tam pierwsze objawy. Zrobiła test wczoraj wieczorem i dowiedziała się, więc od razu pobiegła kupić koszulkę, taką właśnie tutaj z dzidzią. Scott jeszcze nic nie wie, ona właśnie nałożyła tą koszulkę i czeka na Scotta. Scott dzisiaj ma wolne chyba, tak? Bo jest niedziela, to pewnie ma wolne, zaraz zobaczymy. Tak, i Scott, słuchajcie, przebrał się i chyba będzie schodził zaraz na dół, tak mi się wydaje, zaraz zobaczymy w ogóle. A, no on idzie, no tak. Także Scott idzie i słuchajcie, no będziemy musieli mu powiedzieć o tym. Mam nadzieję, że jakoś zareaguje pozytywnie. Zobaczcie, ona jest przeszczęśliwa. Ona jest przeszczęśliwa tym faktem. Bardzo się cieszy, także zobaczymy, jak to tam będzie. Chodź, Scott. Już musimy tu włączyć, czekajcie. Tutaj było gdzieś w przyjaznych. Dobra, kochani, słuchajcie, po 500 tysiącach razy jeżdżenia po tych wszystkich opcjach mam, podziel się wielkimi wieściami. Wieściami? Wieśćmi? <laughs> Wieściami. Podziel się wielkimi wieściami. Dobra, kochani, i co? I co? Nie mijajcie się tutaj. Muszę to zobaczyć. Jestem bardzo ciekawa. O, byli łysi. I co?
Tevene Elfris? Molo Binoy?
Skocik? No, Skocik się cieszy i spierdziela, Skocik. No, a nie, on rozmawia, tylko musiał gdzieś... A, no jasno. Słuchajcie, Scott z wrażenia musiał usiąść. Kurde, jaki gość, nie? Usiedli sobie, słuchajcie, porozmawiać. U nas jeszcze świąteczny klimat. Dajcie znać, jak u waszych simów, czy macie jeszcze choinki. U nas, myślę, w tym odcinku jeszcze zostaną, ale może w następnym już będziemy powoli usuwać, choć ja to bym, powiem wam szczerze, jeszcze tak do lutego przynajmniej te choinki miała. No bo święta to nie jest tylko tydzień, wiadomo, nie? Według mnie święta to troszeczkę jednak dłuższy czas. Słuchajcie, tutaj coś musimy pogadać jeszcze. Poplotkuj o tym dziecku, coś pogadajcie sobie. Przyjazne. I wiecie co, moi drodzy, nie wiem, jak zrobimy z tym ślubem, no bo to takie, wiecie, trochę niespodziewanie wyszła ta ciąża cała i oni się tego nie spodziewali i nie wiem, czy ślub powinniśmy tak teraz robić, na szybko przed tym, czy jednak poczekać, aż dziecko się urodzi i zaplanować wielkie wesele, tak jak myśleliśmy. Ja myślę, że jednak chyba warto byłoby poczekać, bo jednak, wiecie, dziecko się urodzi, to po prostu weźmie udział w naszym ślubie. Tak, ubierzemy ładnie ją albo jego Mam nadzieję, że nie ich, w jakieś fajne ciuszki i po prostu tyle. Myślę, że jednak ta taka większa impreza będzie... No zobaczcie, czekajcie, pozy, pozy. <gasps> Kochani, uwaga, udało się, nie mamy tych poz, pozbyliśmy się poz chyba. Nie, ale nie, może i nie. Uwaga, spójrzmy to. Bo wielu z was mówiło mi, że powinnam naprawić grę i wtedy... Autozapis, tak. I wtedy te pozy znikają i zobaczmy, czy to fakt... Nie, zobaczcie. Oni dalej pozują, jak posrani w głowę. O, losie drogi, wyjdź mnie stąd. To też. Nie ma pozowania. Ja lubię te pozy, one są świetne, ale no kurde, ja nie chcę... O Jezu, jaki to syf. Ja nie chcę, żeby oni mi tu pozowali dzień i noc. Weźcie, ludzie, nie wiem, co mam zrobić. Nie będę gry przecież od nowa instalować, bo to by zajęło, ja nie wiem, milion lat. Jeszcze bym gdzieś mi jakiś save wcięło, to bym chyba po prostu się pochlastała. Posprzątam im na chacie, bo zobaczcie, jaki syf mają. Kurde, bele. Tu, dobra. Teraz to. Ej, to śmierdzi dalej, ja to postawiłam za szafkę? Nie. Co oni tam gadają sobie? Oni pozują, <laughs> losie. Zostaw to pozowanie, idź jeść, chłopie. Będę teraz pozować 3 lata, nie? Ej, ale u mnie śnieg wali za oknem. Masakra, mówię wam, śnieżyca. Dobra, chodź Scott, a ty wcinasz. Dobra, jedz, jedz, jedz. Rylee robi śniadanko, robi chyba omlety. W ogóle o kapciochy jej dałam, taki domowy strój. Niedziela to dzisiaj taki dzień relaksu. Słuchajcie, podawaliście mi kod na poznawanie ludzi z miasta. Jak mam poznać wszystkich ludzi? Mi ten kod nie działa. Wpisuję go i nic mi się nie dzieje, więc cały czas mam tyle samo znajomych, ile miałam i nie mam pojęcia, jak to zmienić. Dajcie znać, kochani, koniecznie, czy jakieś inne kody może macie na tych znajomych, które wam działają, bo no mówię, ten mi nie działa. Oj, no co mi tak łysieją cały czas? Ludzie złoci. No, także tak. I dzisiaj bym chciała zrobić tą imprezkę dla przyjaciół u nas tutaj w domu. Taką, wiecie, posylwestrowo, chociaż już mamy troszeczkę, troszeczkę więcej tego czasu minęło, no ale jednak. Ej, no kto mi przylazł na chatę? Aha, ktoś z was mi mówił, że to coś tam znaczy. Dobra, wywalać, nie chcę tego, tak. Ach, bo to Penny była, kurde, bele, Penny, wracaj! <laughs> Zaraz zaplanujemy wydarzenie. Skocik, pozmywaj i ty weźmiesz, zaplanujesz, bo tutaj patrzę, Rylee się zamyśliła o tym dziecku i zaraz spali nam blinki, naleśniki. Cokolwiek robi. Chodźcie, zaplanujemy. Chociażby to na wieczór było lepsze. Jak teraz zaplanujemy, to to będzie od razu, nie? No to poczekamy sobie do wieczora. Tymczasem odwiedzimy, słuchajcie, dzisiaj Akirkę i Aurolę. Aurorę. Aurolę. Słyszeliście? Aurolę. Aurorę i Akirkę odwiedzimy za momencik, bo chciałabym właśnie mieć ich znajomych, bo kurczę, no mieliśmy ich znajomych, a kurczę nam wcięło. Akirka jest, ale Aurory nie ma. A chciałabym... Rylee, co ty, dobrze się czujesz z tym dzieckiem w środku? Jakoś tak tutaj.
No i chciałabym, słuchajcie, mieć ich znajomych jednak. O, bo obojga, oboju, obojga. O, no wiecie, o co chodzi. Obydwóch, <laughs> obydwoje, o właśnie. Chciałabym mieć ich obydwoje w znajomych, żeby właśnie móc sobie czasem tak jako paczka taką czwóreczką wyskoczyć na drinka, czy na jakąś, nie wiem, imprezkę, kolację. Ej, on ma złośliwość. Co ty, Scott? Nie bądź złośliwą mędą. Idź do łazienki. A to Rylee, idź do łazienki. O kurde, a Skocik coś musisz? Nie, Skocik nic nie musi. To Skocik już powoli możesz się zbierać do wyjścia. Rylee jak zje, no dobra, to Rylee jeszcze 3 lata będzie jadła, bo to Rylee jest, ona zawsze musi, kurczę, się zastanowić, zanim coś zje. Dobra, no jedz kobieto, jedz, choć raz szybciej. Co mu dała talerz, nie? <laughs> Idź do łazienki. No leć, leć. I się przebierzesz od razu w coś takiego może normalnego. W ogóle, kochani, nie wiem, czy zauważyliście, bo to tak z daleka może nie było widać, ale kochani, Skocik ma nową fryzurę. Zobaczcie z bliska naszego... O, on w ogóle, słuchajcie, pozuje wam tutaj. Chodźcie na taba. O, tak zróbmy. Czy ty, Scott, śpisz? Nie, on ma otwarte oczy. A co on taki dziwny jest? Ach, bo on, zobaczcie, jak on... O Jezu, dzwonię. Zobaczcie, jak on wygląda, jak jakiś model w ogóle, jaką ma sylwetkę ostatnio, co? Zobaczcie. No i co powiecie na tą fryzurkę? Troszeczkę te włoski tak inaczej ułożone. Ja myślę, że bardzo fajnie, nie? Zawsze to coś innego. No dobra, no to Skocik już akurat możesz przestać pozować. O, zobaczcie, <laughs> brew do góry. <laughs> Dobra, zaraz Rylee przyjdzie, to tam skończy w łazience tej siedzieć i pojedziemy sobie do Akiry i Aurory. A co to brudne? Nie, to tak, jakoś tak dziwnie mi się wydało, że to brudne. Chodź, Rylee, tu podejdź, bo ja cię muszę kliknąć. Chodź, no. Pozmieniałam im też troszeczkę stroje, ale to... O, M nacisnę. A jakieś aktywne mamy wydarzenie? Wynoś się z tym wydarzeniem. Ostatnio ktoś z was mi powiedział, że jak nacisnę M, to jest szybkie podróżowanie. M. O kurde, ale to solo podróżuje, co nie? Ale Lipton, to już zwaliłam sytuację. Ech. Kochani, jednak nie, jednak razem podróżują, no to super. Tylko czemu ty jesteś w tej koszulce? To już ciebie przebrałam, kobieto. Gdzie teraz Aurora mieszkał i Akira? Aurora mieszkał i Akira, słyszeliście to? Akira mieszkał i Aurorka. Oni mieszkali tutaj? O, tutaj. A co ciebie nie ma w domu? No dobra. Skocik. O tak, w ten sposób, nie? No. Dobra, jesteśmy. To były te drzwi, z tego co pamiętam. Chodźcie, zapukamy. Zobaczymy, czy w ogóle Aurora jest, bo ona tam była niewidoczna, znaczy się na szaro. No i nie ma jej. Ja cię, kobieto, chciałam poznać, a ciebie nie ma. No. Ale Lipton. Ale zobaczcie, to mieszkanko jest fajne, co? No kurczę, fajny ten speed build mi wyszedł. Fajne to mieszkanko. Dobra, no to chodźcie do tego Akirki. Może zaraz ona przyjdzie. Zabawne. Pożartujcie sobie o politykach na przykład. O.
Holiday, holiday. Pogadajcie chwileczkę Archie. Do jego domu. Na razie nie Archie, bo my dzisiaj robimy imprezkę. Tylko przyszliśmy tutaj zgarnąć ludzi, a wychodzi, że nie. A tam cokolwiek sobie pogadajcie. Poczekamy chwilę, może Aurora przyjdzie. Jak się nie zjawi w ciągu godzinki, to będziemy jednak spadać na te przyjęcie. No dobra, moi drodzy, minęła godzinka. Tutaj patrzę, że nie ma Aurory cały czas. O, oni się idą całować. No dobra, to całujcie się w sofie i organizujemy od razu... Oj, nie, to kliknęłam. Przyjęcie. Więc tak. Gdzie to było znów? No przecież... O, <laughs> dobra, mam. Zaplanuj wydarzenie towarzyskie. O. Dzwonisz, Skocik, dzwonisz. Ogólnie przepraszam was za mój głos czasami, ale chyba będę... Coś czuję, że tak przeziębiona. Ostatnio mam problemy właśnie z gardłem. Impreza taneczna. Przyjęcie domowe. To chyba to zrobimy, nie? Ale chyba bez tych. Po prostu sobie pospędzamy razem czas. No i tak, gospodarz to jesteśmy my. Tutaj gości zaprosimy, więc zaprosimy sobie, słuchajcie, możemy Ruby, Archiego zaprosić. Taka impreza, wiecie, po noworoczna, coś takiego. Emi zaprosimy. Mam nadzieję, że nie będą wszyscy się przytulać cały czas. No i kurde, i tyle z naszych znajomych. Kurczę, Skocik, ty masz mniej tych znajomych. No Penny musimy zaprosić. Wszystko nam i tak pospadało. Zaprosimy dużo po prostu tych ludzi i tyle. Może którzy jacyś tam się okażą spoko. Ok, i musimy, słuchajcie, wziąć sobie żywieniowca, bo nic jest niepogotowane. Jedną osobę jakąś. Ok. No i go. U nas na chacie. Dobrze. O, zobaczcie, jak oni stoją, kurczę, w szeregu z biurka. Masakra, jak kurde. Cyrk. Dobra. A żywieniolog też będzie tutaj nam ogarniał, czy nie? Ty idziesz od razu po kawę. Aha, no tak, przecież ja muszę tu odblokować. Odblokuj. O, chodźcie ludzie. Walać się. A gdzie jest żywieniowiec? To może Rylee coś szybko podasz? Gotuj. Na szybkości, póki tu nic się nie dzieje. Póki tego żywieniowca nie ma. Zróbmy, zróbmy, zróbmy. To w sumie taka, wiecie, jest imprezka bardziej kameralna. Gdzie są te chipsy, czy tam coś takiego było? Już teraz nie widzę, to pewnie nie tutaj. Chipsy z salsą zrób na przyjęcie, o. Może zaraz przyjdzie nam żywieniowiec. A Skocik w tym czasie, chodź człowieku, może sobie pograjcie w gry, o.
Dołącz do gry. Imprezowy szał. Tu pobieracie mi, patrzę. Rzeczy. O Jezu, no zobaczcie, ludzie, nie mogę tego znieść. Ach, ludzie drodzy. Dobra, dobra, niech oni sobie robią, no po prostu nie umiem tego usunąć. O, tutaj jest nasza kopia, czyli Amy. Róbcie, róbcie. Jak mam, kochani, te powiadomienia wyłączyć? Może ktoś z was wie? Żeby mi te zielone cały czas się nie wyświetlało. O, mamy żywieniowca. Malina. Kto? Melia. Malina. Rylee, ty tym zlewie cały czas uparcie. No dobra, to rób. Twórz to. Jednak nie, jednak się rozmyśliła, słuchajcie. Tańcz. Aha, okej. Czyli nie zrobisz tych chipsów, rozumiem, bo musisz tańczyć. No, idź zrób. Gdzie jest Skocik? Grasz w tę grę? A z kim grasz? Sam? No to weź zaproś ludzi. Nie możesz jakoś, nie wiem, kogoś zaprosić? To oni tańczą, a ten gra. Dobra, Skocik. To potańcz sobie z nimi. Też tańcz. Może zmienimy, słuchajcie, muzykę. Zmień stację na jakąś taką pop. O, bo oni do jakiegoś jazzu chyba słuchali, czy coś. Rylee, zrobisz ty to? Co ona się modli przy tej misce? Zobaczcie. Będzie stała teraz. Sprzątnij. A, dobra, robi, cicho, robi. Robi, dobra. Tutaj pani chyba nam podaje już jedzonko, co nie? Gdzie ta pani żywieniolog? A, to ona robi dopiero. No to chodź, zawołaj wszystkich na posiłek. Niech każdy sobie chipsa weźmie. Z salsą. Komu nie starczy, to nie. Chodź, Skocik, też weź sobie. Już nie graj w grę, idź weź, a ten Akira zawsze musisz przyjść w tym swoim szlafroku, chłopie. My cię kiedyś odchudzimy, ja przysięgam, że go odchudzę. Bo tak to być nie może. No, Skocik, idź weź chipsy. Pokażcie tą Rylee, gdzie ona... A tutaj sobie siedź z nimi. Wszyscy mają stroje imprezowe, fajnie, fajnie. Pogadaj sobie z dziewczynami, z Penny sobie zagadaj, przyjazne. Entuzjazmuj się swoimi chipsami, a ona coś innego wcinała. Pogadaj z tą laską. Ach, oni się nie znają, to wesołe. Z tą się znasz. Z kim się nie znasz? Może z kimś ona się nie zna z nich, to już będzie zawsze jakiś tam... No, come on. Z tymi się znasz, z Ruby, z tą. Z tą też. No dobra, to ta pani ich tutaj gotuje. Wy sobie, dziewczyny, poplotkujcie tak po babsku. I słuchajcie, jak dziecko się urodzi nasze, no to będziemy, słuchajcie, jakiegoś dołączali do jakiegoś klubu. Albo może stworzymy swój własny klub właśnie z dziewczynami. Będziemy sobie spędzać fajnie czas, będziemy sobie chodzić na kawkę i plotkować. Ale to najpierw chciałabym te wszystkie simki popoznawać w mieście, bo tam jest też kilka waszych simek i nie wiem, i chciałabym ten kod, bo tak jeździć, wiecie, od domu do domu, no to też jest bez sensu, nie? A poszła sobie Penny. To pożartuj tutaj, o, z tą panią sobie po tego pożartujesz, której nie da się kliknąć. No. Poznaj się z nią w ogóle. A Skocik?
A, oni tutaj siedzą, zobaczcie, tu impreza się rozkręca. W ogóle, co ty jesz? Kanapka z wegetariańskim bekonem. A pen tu, słuchajcie. A ty masz, gościu, oryginalne spodnie, powiem ci. Wynoście się z tymi mieniami. Zaraz tutaj usuniemy to w cholerkę. O, dobrze, dobrze. Tu imprezy. Ciąg dalszy, a nasza Rylee, tam ona je jeszcze i gada sobie z kimś. A, zobaczcie, w ogóle cała chata ludzi, nie? O, Archie idzie, wesoły jak zwykle. A co tam? Tutaj coś będziesz słuchać. Widocznie ta muzyka mu się nie podoba. No tak, o zobaczcie, jak on tańczy. <laughs> O kurde, byle. No, pokazałeś, chłopie, teraz taniec życia. Chodźcie do Skocika jeszcze, zobaczymy. A, Skocik tutaj sobie, o, on sobie dyskutuje, rozmawia w najlepsze. Byś potańczył z nimi, tańcz z nimi. Tylko siedzi tutaj, co on robi? Słucha stacji z wywiadami. Ej, no bez kitu, cały Skocik, no nie? Impreza, on se wywiady słucha, wiadomości. Tańcz. Gdzie idziesz tańczyć? Tutaj bierz przykład z tego, z Akirki. O, zobaczcie, prawie układ mamy. <laughs> Jak skończysz, Rylee, jeść, to też przyjdź tutaj, potańcz trochę jeszcze, ta twoja ciąża ci tak nie przeszkadza w tym za bardzo. Ach, ona sprząta. Dobra, zostaw to kobieta, później się posprząta. Nie ma teraz czasu, tutaj ludzie tańczą. Mamy lepszą imprezę niż w klubie niejednym. Zobaczcie, wszyscy są? Nie, jeszcze tam siedzą niektórzy. O, pani pod kominkiem. No dobra, dobra. Pokaż Rylee, tańczy z nimi. No i świetnie. Ile mamy czasu w ogóle? O, jeszcze godzinka. Dobra, dobra. Nie jest źle. No i co, Rylee? O, no, zobaczcie. Zaczyna, zaczyna. A można ten układ? Nie, bo trzeba mieć ten podest taneczny, co? A zaśpiewaj piosenkę na przykład. Weź zaśpiewaj coś z pop. O. Jutro i dziś. Zobaczmy. No, dawaj, Rylee. Ona się tam dławi. No i co? Zobaczcie, ona chyba się krępuje, co? Się wstydzi. A nie, jest. Ludzie, słuchajcie, jak śpiewa pięknie, a nie wytańczycie. Tutaj nie możesz słuchać. Nie może. Oglądaj. O, zobaczcie to. Skocik ją poogląda, tak pięknie śpiewa. O, widzicie, się wszystkim podoba. Nie, nikomu się nie podoba. Każdy tańczy, ma to w nosie. <laughs> Dobra, moi drodzy, imprezka powoli dobiega końca, także my tutaj się rozłączymy na momencik. Oni jeszcze niech sobie dotańczą tą godzinkę.
I widzimy się dnia następnego. Okej, moi drodzy, mamy następny dzień i tak. Popsute jest, kurczę, radio, wieża, popsuty był kibelek. Coś jeszcze? Wszędzie śmierdzi, wszystko gra, w ogóle o co chodzi? Wyłącz to wszystko. O nie, nie, dobrze, dobrze, dobrze. Wszystko ma się wyłączyć, bo my tu rachunki zapłacimy milion. To trzeba zamienić, posprzątać. Zaraz Rylee będzie pracować dzisiaj z domu, to wszystko porobi, a jak Scott wróci z pracy, to wiecie co? To pojedziemy do rodziców. Pojedziemy do rodziców Rylee, żeby powiedzieć właśnie o dziecku, żeby tutaj podzielić się już. Już idziesz? Nie, on sprzątał, zobaczcie. O ludzie, kobieta w ciąży to chce pomóc jej. Gdzie poszedłeś? On gdzieś, kurde, z podwórka sprząta, nie? Dobra, nie pytam. Rylee sobie wcinaj. A gdzie on? Idź do pracy. No tak, no to posprzątał. <laughs> Rylee niech sobie podje. Nie, on... No dobra, przyniósł po prostu jakiś talerz z osiedla, nie? Rylee sobie zje, już tutaj nie, posprzątaj wszystko i ona będzie tutaj do pracy jakieś pierdółki robiła. Już w ogóle niedługo awans, bo mamy tą charyzmę na maksa i tak dalej. Który to jest poziom? Gdzieś... Ej, to jest szczyt kariery? Lol, my mamy szczyt kariery, ale jajca, ja nie wiedziałam. Okej, a ja tu bym się, wiecie, starała o awans. No dobra, to moi drodzy, widzimy się po pracy Scotta, jak będziemy wybierać się do rodziców. Okej, Skocik, słuchajcie, wrócił z pracy, a zobaczcie, my mamy brzuch. Normalnie mamy już brzuch. Ale jaja, co? Pasuje dla Rylee ta ciąża. Zobaczcie, jak ona wygląda. Jaka jest szczęśliwa. No, fajnie, fajnie. Dobra, to lecimy szybko do rodziców. Skocik też jaki dumny wkracza do domu w tym garniturku. Ona w ogóle jest mega rozbawiona. Zobaczcie na tą minę. Mówi sama za siebie. Ach, miałam wciskać M. Dobra, klikam M. No, <laughs> możemy jechać. Jesteśmy u rodziców. Zobaczcie, mama wyszła nas w ogóle powitać, pewnie zdziwiona brzuchem. Także od razu tutaj porozmawiajmy z nią chwilkę. Dobra, dzielimy się od razu. A co? Nie ma co czekać. No i co? Mamo, słuchaj. Będzie baby born. No, ona się strasznie cieszy, bo ona jest rodzinna, także ona się strasznie cieszy. O, zobaczcie, będzie miała co bawić. Będzie nam na pewno pomagała, a Skocik w telefonie, nie? Pogadaj jeszcze coś z mamą, pokaż jej zdjęcia może jakoś tam, jak byliście na Sylwestra. Na pewno wiele zrobiłaś, to pokaż, poplotkuj z nią chwilę, a Skocik, słuchajcie, wejdzie do domu. W ogóle zapukaj do drzwi, no bo mama wyszła, a drzwi zamknęła, no. Otwieraj mi ten dom, mama, co ty?
Pukaj. O, jest tatul. Chodź, tatuniu, co robisz? Chodź tu, pożartuj sobie z nim. Drzyj łacha, chodź do taty. Tata siedzi sobie, coś wcina i Jezus, jaki on jest super. I Rylee tu podejdzie też do taty, sobie usiądź, zaraz sobie coś wypijecie. Usiądź i też z tatą musisz się podzielić wielkimi wieściami. O, zobaczymy, co tatuś powie. Wstała. No i co? A najpierw sobie pogadacie troszkę. No dobra, to sobie pogadajcie chwilkę. O, się przywitali. Mama co robi? A mama wcina ciacho. Mama, chodź do nas. Podzieliłaś się wielkimi wieściami? Podziel się. Już ona z tego wszystkiego nawet zapomniała powiedzieć. Chyba że już powiedziała. Bo nie widzę. No losie, tego znaleźć to jest w ogóle hit, nie? Chyba ona już powiedziała. Ożywiona rozmowa z tatą. A czemu ze Scottem, nie z tatą? No, tata poszedł. Ona taka rozbawiona, no tak. To tata widocznie już wie, ale tu ładnie kominek się pali. U nich jeszcze, zobaczcie, wszystko świątecznie, o torty, jakieś ciasta mama napiekła, szyszki, no cały czas świątecznie. Oni to tacy są, wiecie, bardzo rodzinni, ciepli, właśnie te święta tak celebrują. Cała rodzina, dlatego Rylee też ciężko jest się rozstać, wiecie, z tym klimatem świątecznym, prawda? Z mamą jeszcze chwilkę pogadaj. Co tutaj jeszcze? Sekundeczkę dosłownie pogadamy. Słuchajcie, my mamy teraz trymestr, trzeci trymestr za 10 godzin. Także słuchajcie, w tym odcinku nie będziemy rodzić dzidzi, tylko w następnym. I od razu mówię, że piszcie na dole w komentarzach, jak obstawiacie. Czy obstawiacie, że będzie chłopczyk, czy dziewczynka? Czy może coś innego, bliźniaki, trojaczki? Nie, tego nie obstawiamy. <laughs> Także dajcie znać. Mi się, wiecie co, wydaje, że będzie dziewczynka. Mam takie przeczucie. No ale jak to się wszystko potoczy, zobaczymy. I dawajcie znać, czy Wam się podobają włosy naszego Scotta. To jest też kolejna ważna rzecz. I no, mamy 30 tysięcy, także w następnym odcinku też na pewno będzie już pokoik dla dziecka gotowy, albo będziemy może na speedzie Wam pokażę, jak go zrobiłam. Nie będzie to jakieś coś wielkiego, ale tak wiecie, tak symbolicznie później jak dziecko już z tej kołyski się wykluje, to już będziemy taki pokój bardziej robić, wiecie, bardziej pod te dziecko, no nie? Okej, moi drodzy, to my będziemy się na tą chwilę już żegnać. Tutaj Rylee patrzy, zmywa jeszcze jakieś talerze. Jesteśmy sobie jeszcze u rodziców, zostaniemy chwilkę, pogadamy. O, tu oczywiście ich steleportowało, no nie byłoby to nic. O, mama pizzę zrobiła. Zjemy sobie pizzę z mamą i będziemy wracać do domu, a my widzimy się już za tydzień w kolejnym odcinku z Rylee Scottem. To do następnego, cześć!